Kochani, dla tych wszystkich, co są teraz na jakimś tam swoim dnie i mają problemy ze sobą, czują się, że już nic z tego wszystkiego nie będzie, już życie stracone, słuchajcie. Wbrew pozorom to jest dla nas najlepszy stan. To właśnie wtedy, gdy jesteśmy na dnie, i to mówię z własnej autopsji, wtedy przychodzą najlepsze pomysły. Wtedy najbardziej się zmieniamy, pracujemy nad sobą, mamy najlepszy kontakt ze swoją duszą. To wtedy dochodzi do tych największych zmian. U mnie na przykład, gdyby nie te wszystkie lekcje, te więzienia, kryminały, areszty, bankructwa, oszukanie przez najbliższych partnerów, przyjaciół, bliskie mi osoby. Wtedy, kiedy tak naprawdę zostałem sam, to wtedy przychodzą te najlepsze pomysły. Ja bym w życiu, po 40 roku życia, po 40 nie zagłębiał się w temat sztucznej inteligencji jako dinozaur już, kurwa, stary chłop. Ale to właśnie te wszystkie sytuacje to wymusiły, że jestem teraz tutaj w tym temacie na samym początku w gruncie rzeczy tego tematu. I jestem w stanie, myślę, że tutaj trochę powalczyć, bo może nie mam już tak szybkiego umysłu jak te 18-20-latkowie, ale mam dość duże doświadczenie w innych tematach. Jestem w stanie, że tak powiem, to wdrażać do mas, przekonywać ludzi do tego, że warto z tego korzystać. Więc uwierzcie mi, każdy stan jest dobry, a zwłaszcza ten, kiedy szorujemy dno. Powodzenia.